Witam Was ponownie, tym razem takim pięknym wyskokiem. Spróbujemy, zmierzymy się z pierwszym bossem, który jest testem dla wielu. Czy w ogóle w tą grę grać? Za tamtymi drzwiami jest przejście dalej, do tamtej wieży. A to jest pierwszy boss. I chyba można go tutaj zabrać mu miecz, ale zanim on powstanie, można go trochę już nadszarpnąć. Widzicie, ile życia zostało? To tak po wielu próbach wywnioskowałem. Musimy go przypomnieć sobie. Trzeba zwracać uwagę na staminę. Nawet nie wiecie, jak serce wali. Dziedzic ognia zniszczony, kręty miecz zdobyty, żar przywrócony. Tutaj, w tym miejscu, wielu wam to powie, stajesz się prawdziwym graczem. Może po prostu już stałem się takim graczem, który szanuje przeciwnika. Potem na tym filmiku jeszcze raz to sobie możecie, ja sobie sobie sam przejrzę. Widzicie, tutaj koleś jakiś lata z nim po całej planszy, chce go pewnie zrzucić do ziemi, tam i być może do przepaści. Być może mu się to uda, ale to jest taki test, bo tu na nim on potem zmienia jeszcze tą postać w tego większego. Tam też trzeba uważać na te łapy. Być może miałem tutaj parę razy farta, aczkolwiek zużyłem jedną butelkę Estusa. E, widziałem filmik e, na YouTubie, gdzie e, ktoś mówił o tym, że no potem już jest, jest taka chwila przerwy, takiego spokoju z tymi wszystkimi bossami.
A tutaj jest taki test właśnie. Rozpalamy ognisko. Dość blisko jest to ognisko, no ale pomyślcie, jakbyśmy musieli... Judex Gundyr. I tu mógłbym zakończyć film, ale trzy minuty. Dość szybko nam to poszło. I ktoś mógłby powiedzieć, e, na easy idziesz, na easy. A i po każdej walce jeszcze na przykład można zrobić jakiś fajny e, zmień. Mamy wszystkie użyte, a tu mam jeszcze tylko siedzenie. Na przykład to użyjemy. Juhu, wygraliśmy! To jest fajne właśnie w tej grze. Mógł ktoś to powiedzieć, że idziesz na easy, ale tu nie ma easy. Po prostu tutaj jest jeden poziom i tutaj otworzymy wielkie drzwi. Wszystko się zaczyna. I fajnie, że to wszystko jest właśnie, że jak patrzysz na tą wieżę, tam na górę można wejść. Graficznie może to nie jest jakieś wow, super, ale też nie jest złe. Złamany prosty miecz. Tamten kręty miecz, co znaleźliśmy, to wkładaliśmy do ogniska, żeby je rozpalić. Otwórz menu. No i tu mamy menu. Wyposażenie, ekwipunek, status, wiadomość, system. Trzeba zawsze pamiętać na końcu, żeby, mam nadzieję, że ja będę pamiętał, żeby wyjść z gry tędy. Tu mamy czas gry, siedemnaście minut. Wyjść z gry tamtędy, a nie po prostu wyłączyć, bo się nie zapisze. Tu mamy wyposażenie. Na razie długi, prosty miecz. Tu będziemy często zaglądać. No i a, ekwipunek. Niknące dusze. No to będę w czasie, w międzyczasie opowiadał. Wiele już powstało tych gier. Ja po prostu chcę, tak jak było z tym, z, z Metal Gearem. No od tej gry się wszystko zaczęło, bo ja ją kupiłem. Zacząłem ją iść. No, na początku się zmartwiłem, że, e, że sobie z nią nie dam rady, ale potem jakoś poszło. Tutaj na tych takich też trzeba uważać, bo ty możesz pokonać bossa tego Judexa, Gudyra, a ci cię zepchają do dziury i puch, i napis nie żyjesz. Tu tak często się widzi napis kość wiodąca do domu to przenosi do ostatniej chyba kapliczki, o ile pamiętam. Tak często się widzi napis nie żyjesz, że <laughs> przywykasz do tego i jakby to nie jest jakiś wielki ból. Ja znowu, o jo.
A, no, mam tyle do opowiedzenia, że tracę wątki. Tu jest chyba taki motyw, o, z tamtym kolesiem, gdzie można wykorzystać kopnięcie. Okay. Jak to było? Aha, z tym. I patrzcie. Podchodzimy do niego, tylko trzeba podejść cicho. A tu chyba są jeszcze psy po boku, ale może mnie nie zaatakują. I można go kopnąć. I poleciał. Czasami trzeba kamerę i dostajemy duszę za niego. Kamerę odblokować, bo można wpaść przez przypadek do dziury. Tu siedzą dwaj. Przeszedłem tą grę dwa razy. Dlaczego szedłem ją drugi raz? Chyba dlatego, że tak mi się spodobała za pierwszym. Weźmiemy miecz w dwie ręce i zrobimy tak. No, już jakiś łucznik. A, to dwóch chłopaków. Jeden z dzidą. I cały czas trzeba uważać na plecy, cały czas trzeba uważać na staminę, na ten zielony pasek. Bo jak nie będziesz miał paska, tutaj różne są czasami sekrety, to nie będziesz mógł uderzyć mieczem, bo będziesz po prostu zmęczony. Tu chyba jest pies, o ile pamiętam. Im dalej, tym będę mniej to pamiętał, bo... O, pies bez skóry, bez sierści. A tym będę to mniej pamiętał, bo tu na początku żar, który przywraca człowieczeństwo. Bo my pod tym kaskiem, patrzcie, jakbym ściągnął kask, hmm, wyposażenie. A jak się ściąga kask, usuń, kwadrat. O, to mam twarz, tą co sobie tam wybrałem. Ale ja będę chodził prawdopodobnie cały czas kask, hełm z hełmem, więc ten wygląd postaci tutaj za bardzo nie ma znaczenia. Niektórzy to przechodzą bez zbroi całą, takie sobie robią wyzwanie i tak dalej. Ale czy tędy można przejść? Nie, naokoło.
Ale ja nie jestem aż taki ambitny. Ja po prostu chciałem oddać hołd tej grze, bo od niej się wszystko zaczęło. Tu na końcu jest taki pan z samurajskim mieczem. Nie używałem tego miecza, a on też jest bardzo szybki. I na tym etapie nie ma co tutaj. O, tu jeszcze dwóch chłopaków. My tu będziemy jeszcze wychodzić wielokrotnie tymi drzwiami, więc na razie po prostu spróbujmy sobie wejść tutaj, bo tu jest główne nasze miejsce. Kapliczka Zjednoczenia. Tam na tych tronach będziemy pokonywać po kolei wielkich bossów. Tu jest chyba ten y, gigant Jarm, ma duży tron. Dwa, trzy, cztery, pięciu takich wielkich będzie, a będą też pomniejsi. Słuchajcie, jaka tu jest piękna muzyka. Wielokrotnie będziemy ją zwiedzać.
Ah, another one roused from the sleep of death. Well, you're not alone. We unkindled are worthless. Can't even die right. Gives me conniptions. And they'd have us seek the Lords of Cinder and return them to their moulding thrones. But we're talking true legends with the metal to link the fire. We're not fit to lick their boots. Don't you think?
Upadek.
What a sick joke. Asking us to seek the Lords of Cinder and return them to their moulding thrones. We're talking true legends, those who would link the fire. We're not fit to lick their boots.
Czasem trzeba kilka razy posłuchać. Tu na przykład możemy zmienić wskaż w górę, może na przykład to... Sorry. Albo nie, to wskaż w górę na upadek.
O, taki właśnie. To wszędzie będziemy później chodzić, więc posłuchajmy jeszcze pani, która nam tutaj rozpali płomień.
Welcome to the bonfire, Unkindled One. I'm a firekeeper. I tend to the flame and tend to thee. The lords have left their thrones and must be delivered to them. To this end I am at thy side.
I tu możemy sobie podnieść poziom.
Very well. Then touch the darkness within me. Take nourishment from these sovereignless souls.
Witalność dodaje nam życia i pokazuje od razu o ile.
Within me, retreating to a darkness beyond the reach of flame.
My będziemy używać siły, czyli będziemy mieć większy atak witalności na razie. No i potrzebna nam wytrzymałość do noszenia ciężkiej zbroi. Zawsze to jest takie, mamy poziom dwunasty teraz. Zawsze to jest takie mm, jeden atrybut do rozwinięcia. O co chodzi? Jeden atrybut do rozwinięcia. No ja już wybrałem. Aha, ja chyba jeszcze raz do niej wszedłem.
Farewell, Ashen One.
Tu będziemy często ją
May the flames guide thee.
odwiedzać. Tu byś mi ognisko rozpaliła.
Ashen One, produce the coiled sword of the bonfire.
O właśnie.
The mark of ash will guide thee to the land of the Lords, to Lothric, where the homes of the Lords converge.
Um,
Farewell, Ashen One.
O, trzeba było odpowiednio stanąć. Przedtem chyba źle mówiłem o tym mieczu, że to tam rozpaliłem. Dopiero tutaj nim rozpaliłem ognisko. Odpocznij przy ognisku. I teraz możemy podróżować do wysokiej ściany Lothric. A tu były nasze trzy poprzednie, czy dwa poprzednie ogniska. Dostrój czar to jest dla magików. Organizuj skrzynię. Rzadko korzystałem z pal kość nieumarłego. Coś to daje chyba. Więcej można się eliksirów nauczyć przy ognisku. Tam jest kowal. Tu jest pani sklepowa. Czy możemy u niej coś kupić?
A pleasure to make thine acquaintance, Ashen One. I am but a humble handmaid of the shrine. Weapons, armor, trinkets, and spells. I've lots of little things to ease the burden of a weary traveler. And yes, I'm undead too, but not so charitable as to give my goods away. Ashen One, fetch souls and bring them to me. As is thy wont, no? <laughs>
Kup, sprzedaj. Na razie rozpoczynamy przygodę. Wspomożenie leczenia. Pamiętam już, na pewno pochodnia się nam przyda. I potem strzały trujące, z tego co pamiętam. Okej.
Ashen One, be sure to bring more souls. <laughs>
Jasne. Tu do drugiej ręki możemy dać... To jest chyba broń w prawej ręce, broń w prawej ręce trzecia. Jeżeli byśmy dali tak. I zawsze trzeba sprawdzać ten przewrót. Hmm. Czyli tu w statystykach obciążenie. Udźwig trzydzieści cztery na sześć na pięćdziesiąt pięć. Tam trzeba mieć co najmniej tak chyba siedemdziesiąt, żeby... Bo musimy być mobilni przy tych wrogach. Dobra, w następnym odcinku zaczniemy podróż do... Jak ona się nazywa? Wysoka ściana Lothric chyba.
Do zobaczenia.